Chciałam zwrócić uwagę na to, że w wielu rodzinach, żeby nie powiedzieć niemal we wszystkich, kiedy dziecko jest przyjmowane do rodziny, to wydaje się rodzicom, że są w tym miejscu budowania nowej tożsamości. Czasami symbolicznie przecież to się odbywa poprzez nadanie nowego nazwiska, nadanie nowego imienia. Czasami poruszamy ten temat imienia również, zwłaszcza kiedy imię jest zmieniane dzieciom starszym. One już były przyzwyczajone do tamtego poprzedniego swojego imienia, które nadała im ich mama biologiczna. Tak? Tutaj następuje zmiana, czyli od razu nie ma przestrzeni na przejście całego tego procesu. Oczywiście to może zająć wiele lat, ale natychmiast budowanie nowej tożsamości. Więc próbujemy później jakby odwrócić ten proces i pokazać, że tak się nie da. Nie da się budować domu od dachu. Dach będzie dopiero na samym końcu. Najpierw zaczynamy od piwnicy, tak? Od fundamentów, od pierwszego piętra. Dopiero na samym końcu będzie szansa na budowanie nowej tożsamości. Więc dla przypomnienia, każda strata wywołuje szok, wywołuje poczucie zagubienia, takiego braku realności, zaprzeczenie i wyparcie. Takie mechanizmy obronne się budzą, żeby nas chronić, żebyśmy mogli przetrwać jakiś kataklizm emocjonalny, który właśnie się odbywa. I w momencie, kiedy dzieci trafiają do rodzin adopcyjnych,